Witam serdecznie, zajechaliśmy właśnie na kamping. Zaczynam rozstawianie przyczepy. W tym filmie pokażę właśnie, jak przyczepę ustawić, co trzeba zrobić, aby żebyśmy mogli z niej korzystać. Zapraszam. Pierwszą czynnością oczywiście, jaką musimy zrobić, odczepić przyczepę. Najpierw musimy zaciągnąć hamulec ręczny. W moim przypadku jeszcze mam elektryczne silniki, tak zwanego movera, do sterowania przyczepą, także mogę sterować pilotem. Dlatego muszę jeszcze zapiąć właśnie tego movera na koła. Jest to po prostu e, za pomocą klucza. Zapinamy właśnie tutaj do, do koła. W moim przypadku muszę to zrobić z dwóch stron. Większość tych moverów e, po prostu ma oś przez całą szerokość e, przyczepy i wystarczy tylko z jednej strony to zrobić. Ja muszę to zrobić z dwóch stron. Jeżeli mamy to zrobione, to otwieram właśnie skrzynkę z baterią. Tutaj znajduje się pod spodem przełącznik właśnie do załączenia tego movera. Jeżeli mamy to zrobione, no to możemy uruchomić teraz też pilota. To jest dosyć taki już wiekowy też mover. On teraz powinien się połączyć z całym sterownikiem. Zwalniamy teraz hamulec ręczny, dlatego że jak widać przyczepa, cały hamulec po prostu najazdowy jest wciśnięty, przyczepa napiera na samochód. Ja tu mam dosyć dużo miejsca, ale w samochodach osobowych, gdzie zderzak jest bardzo blisko haka, no to po wypięciu zaczepu ten zaczep się zacznie wysuwać, amortyzator tutaj wbudowany zacznie go wysuwać, no i prawdopodobnie wgniecie nam zderzak. No to zaczynamy. Najpierw opuszczamy kółko tak, żeby nie do końca dotykało ziemi. Wtyczka siwa z siwym gniazdem to jest zasilanie lodówki, zasilanie z akumulatora samochodowego do przyczepy i tylko światła wsteczne. Odpinamy linkę zabezpieczającą, kabel od wszystkich świateł. Teraz cofam przyczepą do tyłu, tak aby zwolnić hamulec. W tym momencie możemy opuścić kółko I wypiąć przyczepę. Ja tu może postawię w ten sposób kamerę na ziemi, żeby było lepiej widać. Oczywiście odginając, podnosimy z haka i przyczepa jest całkowicie teraz odhaczona od auta. Teraz możemy sobie oczywiście ustawić przyczepę jak chcemy. No to jest bardzo wygodne rozwiązanie właśnie z tymi silnikami elektrycznymi, dlatego że możemy bardzo precyzyjnie sobie podjechać w miejsce, które nam odpowiada. No jeżeli tego nie mamy, no to oczywiście musimy robić to wszystko samochodem, co nie dla wszystkich jest łatwe. No i w niektórych miejscach naprawdę no, nie jest to proste. Kiedy przyczepa już stoi na miejscu, które właśnie sobie wybraliśmy, należy ją ustawić, wypoziomować. I błędem jest poziomowanie przyczepy za pomocą czterech stópek, które są na każdym rogu przyczepy. Nie powinno się tego robić, dlatego że przyczepa powinna stać na osi, na kołach, a tylko te stópki powinny podpierać przyczepę tak, aby nie chwiała się przód-tył. Dlatego trzeba najpierw ją wypoziomować na kołach. Tutaj mam wbudowaną już taką poziomicę. Te poziomice mogą się znajdować na zaczepie lub w innych miejscach. Jak widać na boki, co właśnie pierwsze będziemy robić, poziomować ją na boki. E, czyli w moim przypadku lewa strona przyczepy powinna troszeczkę e, podnieść się do góry. Do tego trzeba zastosować taki najazd, jak do kamperów. Podkładam pod koło i ja dzięki temu elektrycznemu sterowaniu po prostu mogę sobie tą przyczepą cofać, aż do momentu, kiedy poziom się wyrówna. Jeżeli już e, oczko znajduje się na środku, to będziemy poziomować teraz przód-tył. Jak widać tutaj bardzo przód chciałby e, być podniesiony do góry i tym kółkiem będziemy właśnie to regulować. A więc podnosimy do góry tak, aby uzyskać poziom. Sprawdzamy jeszcze raz. Ok. Wszystko się zgadza. Jest wszystko w poziomie. Teraz możemy dopiero rozkładać stópki. I tak jak powiedziałem, przyczepa nie powinna stać na właśnie tych stópkach. Ja używam tego wiertarki.
I te plastikowe podkładki, które można założyć tutaj na to, żeby one sobie wisiały, ja zdejmuję do transportu, dlatego że po autostradzie, jeżeli jak widać te plastiki kruszeją po prostu, taki plastik jeżeli odpadnie na autostradzie, no to może komuś wybić szybę, dlatego to wyjmuję i po prostu podkładam sobie luźno pod każdą sztuczkę. Nie za mocno, tylko tak, żeby przyczepa była podparta. I robię to oczywiście przy wszystkich czterech nóżkach. I przyczepa jest ustawiona. Jeżeli mamy to już wszystko zakończone, teraz należy na koniec zaciągnąć hamulec ręczny, tak aby znajdował się w pozycji pionowej. Jeżeli skończyliśmy już właśnie pracę z tym moverem elektrycznym, należy go wyłączyć na koniec. On się wyłączy jak, i tak po jakimś czasie, jeżeli nie będzie użytkowany, ale na wszelki wypadek należy go wyłączyć. Dobra, to działam teraz dalej. Odkręcam gaz. Wciskam ten przycisk, aby właśnie otworzyć dopływ gazu. I po kolei rozstawiamy zasilanie wodą. Do wody mam tutaj dwie beczki czterdziestolitrowe z właśnie z takim wygodnym uchwytem. Jak widać, nawet dziecko sobie poradzi z tym. Do tego mam bańkę dziesięciolitrową, która posłuży do nalania wody do toalety i do spłuczki. Tu mam też krótki wężyk z różnymi końcówkami. Z pół cala, trzy czwarte i z calowym gwintem, bo przeważnie właśnie są gwinty na kranach i, i nie ma jak tego, nie ma tej wody jak nalać. Dlatego taki krótki wężyk jest bardzo przydatny. Także teraz idę po wodę, za chwilę będziemy wszystko podłączać. Mam tu przyniesione już dwie beczki wody. Tu mam pompę e, z wtyczką. Tutaj warto co jakiś czas tą uszczelkę posmarować. Są takie specjalne silikonowe spreje, e, żeby można było posmarować tą uszczelkę, żeby ona była oczywiście tutaj e, lekko tłusta, ale to są spreje, które oczywiście nie szkodzą zdrowiu, mogą być używane właśnie do mm, poboru wody. Także zatapiamy oczywiście pompkę tutaj w beczce i podłączamy tutaj do wlewu znajdującego się pod tą klapką. Wpina się tutaj pompę po prostu wtykając ten, tą wtyczkę i zabezpieczając właśnie takimi, gdzie już jedno właśnie to się oberwało, zabezpieczając od dołu e, takimi małymi plastyczkami. Żeby ją odczepić, należy po prostu przycisnąć te dwa przyciski i wtedy wysunąć wtyczkę. Dodatkowo jest jeszcze tutaj e, taki filtr. Producent bodajże zaleca wymianę tego filtra co miesiąc regularnie, no ale też bez przesady my wymieniamy e, zawsze na wiosnę taki filtr. Zabezpieczamy tutaj, żeby nic się nie dostało do wody, takim właśnie korkiem.
Jeżeli są to gorące dni, e, można tutaj wrzucić tabletki takie chlorujące. To są takie małe tableteczki, które dwa, dwie takie tabletki na taki zbiornik wystarczają, aby tą wodę lekko schlorować, żeby dodać chloru, no i żeby nie wytwarzały się jakieś glony i bakterie. Jeżeli to jest naprawdę w słoneczne dni, warto to zrobić. No jak dzisiaj widać, nie jest ani ciepło, ani słonecznie, także ja na razie tego nie będę robił. Teraz idziemy włączyć pompę. Przechodzimy tutaj do panelu sterowania, załączamy pompę, jak widać już pompa działa. Oczywiście zajmie to chwilę czasu, żeby napompować ciśnienie do układu. Pompa się już wyłączyła, układ już jest napełniony. Można teraz odkręcić ciepłą wodę, zimną, tak aby spuścić powietrze z układu. Jeżeli to wszystko jest zrobione, no to możemy teraz załączyć piecyk. W tym momencie załączam piecyk gazowy, dlatego że mam dostęp do prądu do dwustu trzydziestu woltów. Mamy dwa rodzaje ścieków. Jedne, do których właśnie służy ten zbiornik, to są ścieki z prysznica, ze zlewu z kuchni i z umywalki w łazience. I to nazywa się siwą wodą, przynajmniej tak w Anglii, nie wiem jakie w Polsce są określenia. Drugi znowu rodzaj ścieków, no to ścieki z toalety. I tu jest właśnie ukryta kaseta. To jest taka bardzo popularna Thetford firmy kaseta, bardzo uniwersalna, gdzie właśnie ta kaseta jest podłączona do toalety. Aby wyjąć tę kasetę, należy najpierw zamknąć toaletę, upewnić się, że jest zamknięta do końca. I dopiero będziemy mogli wyjąć właśnie tą kasetę. Do kasety i do spłuczki wlewa się e, chemikalia. Wlewa się chemikalia, dwa osobne, oddzielne, różne. E, tutaj wlewa się różowy przeważnie płyn, a właśnie do kasety wlewa się niebieski. Do tego zbiornika nie wlewa się żadnej chemii. Tutaj po prostu idzie cała woda z, z umywalek i z prysznica. Bierzemy właśnie ten zbiornik do siwej wody. Przyłączymy go gdzieś pewnie tutaj, tak żeby on był trochę niżej od wszystkich wylewów. Te wypusty, tak jak mówiłem już właśnie tutaj są dwa od kuchenki, od kuchni, zlewu i od prysznica. Tutaj z tyłu znajduje się od umywalki w łazience. No i też dorobiony przeze mnie taki prosty kolektor. Wąż, który posłuży właśnie do podłączenia tego najdalszego wypustu z, z, z toalety, z umywalki. No i jeżeli mam to przygotowane, to otwieramy tutaj te wyloty. No nie, jak widać nie są one tutaj zbyt czyste, no ze zlewu różne substancje tutaj się wydostają. I po prostu podłączamy tutaj dwie rurki w tym miejscu. I idziemy po wąż od tej tylnej umywalki i tutaj też w trzecie wyjście go wkładamy, także wszystko jest połączone razem i wygląda to w ten sposób. I w ten sposób mamy podłączone właśnie ścieki tą szarą wodę. Czyli to jest załatwione. Teraz zajmiemy się toaletą. Na początku trzeba oczywiście nalać płynu do kasety, płynu niebieskiego. Tutaj w korku jest miarka. Ja nalewam sześćdziesiąt mililitrów, czyli do pierwszej kreski. Ok, wlewamy płynu. I tego, z tej samej miarki można użyć do wlania płynu różowego do spłuczki. W tym momencie nalewamy dwa litry wody, około dwóch litrów wody do kasety. Zakręcamy korek. Kaseta już jest gotowa do użytkowania. Także możemy ją zrzucić z powrotem. A resztę wody wlewamy do spłuczki aż do pełna. Ok, jak widać, tam jeszcze trochę było, także nie weszła cała dziesiątka, ale powinno wejść około siedmiu ośmiu litrów wody. No to mamy toaletę załatwioną. No to mamy już ścieki, mamy wodę, mamy ciepłą wodę, wszystko mamy podłączone, mamy zasilanie, możemy być kompletnie niezależni, możemy wziąć tutaj prysznic, możemy się umyć, możemy sobie załatwić, także jesteśmy kompletnie niezależni od jakiegokolwiek czynnika zewnętrznego. No i nic, tylko cieszyć się widokiem i miejmy nadzieję ładną pogodą. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne filmy. Pozdrawiam, hej.